Mili Państwo, dziś imieniny Filemona. Pamiętają Państwo? Nazywam się Filemon, a wy? Jestem jeszcze bardzo małym kotkiem, ale już dużo wiem. Czy Państwo też czują się dziś małymi kotkami, które dużo wiedzą? Z dziejów Wielkopolski wertujemy pożółkłe stronice Gońca Wielkopolskiego z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego. Lotem błyskawicy rozeszła się wiadomość o aresztowaniu czterech znanych osobistości w Poznaniu, współtwórców Powszechnej Wystawy Krajowej. Działali oni na szkodę kasy głównej P W K przez pobieranie zapłaty za fikcyjną ilość przepracowanych przez robotników godzin, poza tym za fałszywe rachunki dla P W K, które kasa wypłacała. Przypuszczalnie kasa główna wypłaciła wskutek tego około miliona złotych za dużo. Jak dla ironii losu ludzie ci zostali odznaczeni za twórczą pracę i za zasługi położone dla wystawy krzyżami zasługi i dyplomami. Mój Boże, jak to dawno, a człowiek ma wrażenie, że czyta Głos Wielkopolski z wczorajszą datą. Poza tym tytuły jednego tylko wydania poznańskiego dziennika porannego z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, potworna zbrodnia degenerata i wariata, ekscesarzowa Abisynii w klasztorze, wykrycie afery erotycznej, sześćdziesięcioletni demoralizator w więzieniu, wzorowo urządzona szkoła dla włamywaczy wykryta, ślub pod groźbą śmierci, latarnik zwariował, poborca skarbowy przegrał w karty pieniądze podatników, polowanie w sypialni, duch księdza na zebraniu towarzyskim we dworze. Cóż, chciałoby się powiedzieć, dzień jak co dzień. Historia. dwudziestego drugiego listopada w ciągu swych dziejów ludzkość usłyszała zapewne wiele interesujących rzeczy, a jedną z nich bez wątpienia było Bolero Maurice'a Ravela, wykonane po raz pierwszy publicznie właśnie dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Paryżu. Pamiętamy, że bolero to jest taniec hiszpański sięgający korzeniami osiemnastego wieku, który Maurice Ravel pięknie wystylizował, uzyskując efekt spiętrzonej dynamiki poprzez stopniowe dodawanie kolejnych instrumentów, które to partie w sposób naturalny wzmacniają natężenie dźwięku. Od tamtych czasów bolero uchodzi za prawdopodobnie najczęściej wykonywany utwór z zakresu muzyki klasycznej i podobno rozbrzmiewa ono gdzieś na świecie co najmniej raz na piętnaście minut. Więc i ja biegnę się dostosować do ogólnoświatowej koniunktury i już nastawiam płytę Meloman Wiesław Kot.